Każdym razie tak, e, ja chciałam, ja przygotowałam taką grę jeszcze w ramach mojego projektu, między innymi, e, która tam będzie nam pomoże tam się trochę lepiej jeszcze poznać tam i tak będzie polegała między innymi na obserwacji siebie nawzajem i zauważaniu tego, co, co się dzieje wokół nas i co się dzieje z innymi. I tutaj teraz, to ja właściwie nie mam wiele do powiedzenia, bo wszyscy dostaniecie instrukcje w swoich takich pakietach dołączonych do każdego patrolu. I chciałam zrobić takie, e, tak, e, chciałam zrobić takie nieliczne, żeby mało osób było w jednym patrolu, żeby było łatwiej się połapać i nie było jakichś tam konfliktów wewnątrzpatrolowych. No i e, chciałam, że i stwierdziłam, że muszę dokonać takiego drastycznego wyboru, czyli do każdego patrolu przydzielić jakiegoś starszego harcerza, więc podzieliłam ich niestety. Więc tak, e, jeśli nikt nie będzie miał nic przeciwko, to po prostu zrobię tak, że będzie, e, sorry, osiem patroli. I tak, e, cztery patrole to będą, trzeba będą, do czterech patroli się rozdzieli dyplomatów, zgadzacie się? Ako i Cuku, yy, ten, Kyokan i ten, mister Popo, jeśli się da wrobić, <laughs> to, to ten. No i teraz jakbyście sobie, no.
Czarnego zawsze wrobią.
Słucham pytań.
Mam pytanie, czy są chowane w kieszeniach ubrań?
Takich, w takich chamskich miejscach nie są chowane.
Ale tylko w jednym namiocie, czy wszystkich?
Nie.
Czy ja mogę jeszcze jedno słówko do gry?
We, wszy we wszystkich, no.
Na chwilę?
A,
To tak, to jeszcze tylko słówko do gry. W, w tej kopercie, którą dostały patrole, musicie, się, musicie przekazać wszystkie wiadomości, które tam jedna osoba ode mnie dostała swojemu patrolowi.
a ile czasu?
I jest tam taka mała kartka z napisem uwaga, ona jest bardzo istotna. I właśnie i gra się już tam zaczęła, więc wszystko o, sio.
Dobra, więc czas na rozmundurowanie teraz będzie yy, i na chwilę odpoczynku załóżmy piętnaście minut.
I jak coś to...
Zaraz! Po tych piętnastu minutach kto ile kartek znajdzie takich, to są jego punkty, kto nie znajdzie, no to trudno.
A można już teraz szukać?
Tak.
To ja poproszę tą kartkę.
Takiego formatu.
Już mogę przestać filmować?
Poza tym, że są u was w namiotach takie kartki, to są jeszcze na placu apelowym, gdzieś tu w obrębie obozu, więc...
A w kadrze?
Więc, więc szukajcie. W kadrówce nie ma. Tam jest napisane, liczba punktów jest napisana po japońsku.
Co?
Więc liczba punktów jest po japońsku napisana, więc nie można przyjść i powiedzieć, mam kartkę, to dajcie mi punkty, tylko trzeba powiedzieć, ile na tej kartce jest punktów napisane.
A skąd mam to wiedzieć?
Skąd?
Skądownik?
Iść, iść, sam.
Napiszemy wam zaraz na tablicy ogłoszeń cyfry.
A są znaczki czy X?
Znaczki są. Napiszemy wam za chwilę na tablicy. A to czas, no.
Ile? A to będzie znaczkami napisane?
Tak.
Kurde!
I jest napis po polsku. Właśnie zdobyłeś, znaczkami cyfra po japońsku i po polsku dalej punktów do punktacji.
A do ilu jest punkt?
Ręka mi drgnęła, to się wytnie.
Tak, dobra już.
Na różnych kartkach jest różna liczba punktów.
Ale najwięcej.
Najwięcej wam nie powiem, najmniej jest jeden, najwięcej x. Więc jak ktoś znajdzie jedną kartkę z jednym punktem, to niech szuka dalej.
Dobra, to... Yy, Matek z aniołem.
Będzie więcej. Dobra, czas start, piętnaście minut.
Ej, Mirek! Szyr zboczeńcu, weź tam nie filmuj.
Już.
Zastępami z punktacją dwuszeregu zbiórka. Trzy, dwa, jeden, zero. Całość baczność. Spocznij, podczołgujesz się. Bardzo dobrze.
I nie.
Nie.
Dyniek
Baczność! Spocznij. E, Kenji, pomyliłeś zastępy. Podczołgaj się, podczołgaj się do swojego.
Będę? To jest taki zapach, poczekaj, trzeba
Bu, pomyliłeś zastępy, podczołgaj się do swojego.
Dobrze.
Dobra. Poproszę kartki w takim razie.
A gdzie jest jeszcze jedna?
Zaraz, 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 zaraz.
Nie.
Zaraz.
Mogę.
Eee, Sajgonki. Ile macie punktów?
Siedem.
Dajcie sobie, żeby powiedziała, czy macie tyle.
Ile mają?
A no tak. Ma, mają siedem? Dobra, siedem punktów. Zielary, alchemice.
Trzy.
A gdzie znalazły się kartkę?
Kapelusza.
A druga?
Nie ma.
Poszukajcie później pod wyrkiem.
No
Są dwa.
Ja pomogę wam szukać.
Ninja teraz.
Ninja. Ile?
Sześć.
Pokaż ty.
Jedna była pod pryczą, tam w tych sznurkach.
Jedna w chuście była.
I jedna nie wiem gdzie była jeszcze.
Kapłanki.
Cztery.
Tylko?
Tak.
Gdzie miała drugą?
Ile kapłanki?
Gdzie macie?
Cztery. A my mamy jedną.
I gdzie to było? To sprawdźcie sobie na półce.
A my w namiocie.
A jak nie, to ja wam
Ej, to już nie. A my w namiocie tylko mieliśmy jedną pod półką i jedną znaleźliśmy na placu apelowym.
Dyplomaci.
A gdzie druga jest?
Była na placu
Gdzie ona była?
Ej, gdzie była?
Dyplomaci jeden. A ninja ile macie?
Może druga była pusta.
A gdzie znaleźliście?
Nie, nie, nie.
Gdzie znaleźliście?
To zaraz, to zaraz wam...
No.
Bo to w ogóle to nie było moje.
Albo u nas w namiocie.
Czy to było w husie tutaj?
Ale jest, ja wam zaraz.
Muzykanci. Gdzie była?
E, ten wypadła z kapelusza.
A druga?
Druga nie ma.
Obejrzyjcie sobie półkę dokładnie.
Tam pod jest podbita szpilką.
Katańczycy.
Jedna była, ta była w kosmetyczce mojej, a ta była w moim zeszycie.
A łącznie ile?
Łącznie pięć punktów.
Najwięcej. Jest, wygraliśmy.
Dobra, ogłoszenie punktacji. Słucham.
Dobra.
Co?
E, ki, e, jak macie na imię? Katańczycy pięć punktów.
Nie, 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 nie.
Ja nie zapisywałam, no.
To jeszcze raz. Sajgonki ile macie punktów?
Siedem. Siedem.
Siedem.
Najwięcej.
Tak.
Alchemice? Trzy. Trzy.
Tak.
E, Ninja? Sześć. Sześć.
Tak.
Kapłanki?
Cztery.
Dyplomaci?
To bez gaci. Jeden.
Dyplomaci są okej. Dyplomaci ile macie?
Jeden.
Cztery.
Znaleźli gorszą kartkę. Ile macie?
Tam na półce leżała.
Proszę obejrzyjcie swoje telefony.
Jakie telefony?
Komórkowe, nie?
Nie.
A, to nie, a gdzie mają, co mają obejrzeć?
Masz.
Obejrzyjcie masz.
Przyjrzyjcie się konstrukcji swojego namiotu.
Czy wam już czeka tablica, co?
Jeszcze jeden.
Muzykanci. Trzy. Eee, Ninjowcy.
Już wszystko jest.
Ej, siema, w namiocie była tylko jedna karta.
Czyli wygrali.
Sajgony sześć. Wygrały Sajgonki.
Yeah!
Siedem punktów.
Wygrali!
Wygrali, później są ninja sześć.
No a...
E, muzykanci, e, katańczycy pięć, muzyk, e, ninja, kapłanki cztery i muzykanci i alchemiczki po trzy, no i dyplomaci jeden.
Powiedzmy, Powiedzmy- Baczność!
A dajcie, żebyśmy pierwszy A gdzie jest nasza druga karta? Bo tylko jedną znaleźliśmy.
Spocznij. Powiedzmy, że można będzie mi tu jeszcze za chwilę przynieść kartkę, którą wam dodamy do punktacji. Jak się za chwilę rozejdziecie, Będę liczył do dziesięciu, jak ktoś znajdzie, to mi może to położyć.
A gdzie jest nasza druga? Ale my nie wiemy, gdzie jest.
Tył, rozejść się.
Ale mi na mnie, na mnie powiedzieliście gdzie.
dziesięć,
Gdzie mamy szukać?
A wiecie co to?
Nie, Saigon.
Kręcić jeszcze?
osiem,
A, tu, a, a tutaj?
siedem, sześć,
Na, na tym. Ale nie, to nie powiedz, gdzie tutaj jest.
pięć,
Spadaj.
cztery,
Nie ma już!
trzy,
Koniec, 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 koniec.
pół, jedna czwarta,
Jedna druga.
Dobra już!
Bip, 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 koniec.